Dzień dobry, pszczółki moje kochane. Poruszony informacjami na Facebooku, a w zasadzie toczącą się tam dyskusją na temat tego, czy ogórki powinny być kiszone w ten sposób, czy w inny sposób, dlaczego ogórki są skłapciałe, znaczy takie miękkie, dlaczego jest w środku, są puste przestrzenie, dlaczego zbiera się w nich gaz. Pomyślałem, że przeprowadzę test. Wykorzystam do tego testu ogórki, które już przez 4 godziny moczyły się w zimnej wodzie. To są zwykłe ogórki z marketu. Nie mam zielonego pojęcia, kto był ich dostawcą. Nie wiem, w jaki sposób były nawożone. Nie wiem, ile czasu leżały na półce. Są generalnie twarde. No i wyglądają całkiem smakowicie. Nie są to jakieś ostatnie ogórki, jakie były najbrzydsze, tylko do wyboru. Starałem się wybierać takie mniejsze, jak do kiszenia. Wykorzystam również mieszankę do ogórków konserwowych, która w zasadzie mniej więcej składa się z tego samego, co normalnie do ogórków kiszonych się dodaje, czyli z kopru, chrzanu, gorczycy białej, pieprzu czarnego, ziela angielskiego, czosnku i marchwi. Zrobię ogórki na trzy możliwe sposoby. Pierwszy sposób to będzie taki, powiedzmy, że w miarę standardowy, czyli użyję mieszanki tych ziół, użyję wody, zimnej wody, kranowej wody, twardej wody, nieprzygotowanej wody. Z dodatkiem czubatej łyżki soli na litr wody. W drugim słoiku znajdą się ogórki w takiej samej zalewie, z tym samym dodatkiem mieszanki, ale z odkrojonymi końcówkami. I trzeci sposób będzie troszeczkę inny, bo oprócz mieszanki przypraw, mieszanki ziół i solanki dodam również chlorku wapnia, który normalnie dodaje się również przy produkcji sera. Tego chlorku wapnia dodaje się 7 gramów na litr, a w zasadzie to 7,5 grama na litr. W zasadzie niepotrzebny jest chlorek wapnia, ale można użyć również innej soli wapiennej, ale ja akurat mam chlorek wapnia, <laughs> więc z niego skorzystam. Użyję zwykłej soli, jodowanej soli, drobnej soli, takiej spożywczej. Nie będę używał żadnej kamiennej, więc trochę pójdę na przekór tym wszystkim przepisom, które mówią, żeby koniecznie używać kamiennej soli niejodowanej. Powiedzmy, że będę robił te ogórki z błędami. Ta dyskusja, o której wspominałem na samym początku, ona generalnie, oczywiście mnóstwo ludzi się wypowiadało tam kategorycznie, potwierdzając to swoimi obserwacjami. Natomiast nie zauważyłem żadnego wpisu, który byłby poparty na przykład takim wpisem, jak jest w Haśle Ogrodniczym. To jest generalnie pismo dla osób, które zawodowo zajmują się uprawą różnych warzyw, przetwarzaniem różnych warzyw, w tym między innymi <laughs> robieniem kiszonek. I tam jest bardzo świetny artykuł, który oczywiście znajdzie się podlinkowany pod filmem. Dla nas istotne generalnie jest to, że ważne jest, żeby używać przypraw, które nie są zakażone niczym. Chodzi o to, że przyprawy poprawiają smak i aromat ogórków kiszonych, przyczyniają się do prawidłowego przebiegu fermentacji mlekowej, a także zwiększają trwałość zakiszonego produktu. Ich ilość jednak nie powinna być większa niż 3% masy ogórków. Nadmiar przypraw może pogarszać cechy smakowe. Jeżeli chodzi o koper, który najczęściej jest stosowany w mieszankach stosowanych do kiszenia, mieszankach ziół, to na koprze bytują pleśnie, a pleśnie, moi drodzy, są potencjalnym źródłem enzymów pektynolitycznych powodujących mięknięcie ogórków kiszonych. Twarda woda wpływa dodatnio na zachowanie korzystnej konsystencji kiszeniaków. Twardość wody używanej do sporządzania zalewy nie powinna być niższa niż 12 stopni niemieckich. Niekiedy, aby ograniczyć ryzyko mięknięcia ogórków, do zalewy dodaje się chlorku wapnia 7,5 g na litr lub innej soli wapiennej. Zalewa powinna zawierać 5 do 7% soli. Na przyprawach generalnie proszę się jakoś mocno nie koncentrować, bo one są dodane po to, żeby te ogórki miały po prostu fajny smak, ale nie przyprawy są najważniejszą sprawą w tym filmie. Więc ja sobie odmierzę chlorku 3 gramy i tyle dodam. Jak widzicie, też nie wybieram jakichś ogórków, które są większe, mniejsze, ładniejsze, brzydsze. Nie to jest istotne. I zalewam zimną wodą z solą. Teraz muszę przygotować słoik taki, powiedzmy, że standardowy, czyli tak normalnie się ogóreczki kisi, bez żadnych dodatkowych kombinacji i komplikacji. Przygotuję sobie kilka ogóreczków z odkrojonymi końcówkami. A może wejdzie jeszcze jeden. Zalewa. Teraz kolejna istotna sprawa i istotna informacja, którą znalazłem właśnie w haśle ogrodniczym i informacja dotyczy tego, jak zrobić, żeby te ogórki nie były puste w środku. Jest część tej informacji nawet wytłuszczona tutaj. Temperatura, w jakiej przebiega fermentacja ogórków, powinna być możliwie jak najniższa i wynosić pomiędzy 10 a 12 stopni, więc okazuje się, że zalewanie ciepłą wodą to chyba nie jest dobry pomysł takich ogórków. I dalej czytamy. Przy niskiej temperaturze dwutlenek węgla łatwiej rozpuszcza się w zalewie i nie powoduje powstawania pustych komór w owocach. Ponadto proces fermentacji przebiega wówczas bardzo wolno, prawidłowo i po upływie 30-40 dni zawartość kwasu mlekowego w kiszonkach osiąga 0,7%. Uzyskuje się wtedy ogórki kiszone bardzo dobrej jakości, smaczne i chrupkie, które mogą być składowane nawet 10 miesięcy bez utraty ich wartości. Jeżeli proces kiszenia odbywa się w temperaturze Wyższej, to jest pomiędzy 10 a 22 stopnie, to istnieje niebezpieczeństwo rozwoju bakterii kwasu masłowego, bakterii gnilnych, drożdży, a nawet pleśni. Zbliża się już połowa września, a tutaj jest data sierpniowa. W zasadzie to chyba nawet lepiej dla nich, bo jeżeli miało coś się wydarzyć, to na pewno już się wydarzyło. Powiedziałbym, że w zasadzie niczym się nie różnią z zewnątrz, tak patrząc przez słoik. No ale może różnią się w środku, albo może różnią się smakiem. Twardy. Twardy. No wszystkie są, wyglądają na to, że wszystkie są twarde. Chociaż tutaj ten jeden jest taki, bym powiedział, że nie jest w kolorze kiszeniaka, tylko takim bardziej w kolorze małosolnego. Teraz ogórek, który był z dodatkiem chlorku wapnia. Twardy. Ten też jest twardy. Ten też jest twardy. No ten jest taki lekko miękkawy w środku. Nie bardzo, ale trochę jest miękkawy. Czyli ten dodatek chlorku wapnia okazuje się, że nie wpływa jakoś mega na to, czy one są kiszone bardziej czy mniej, czy są bardziej twarde, czy są mniej twarde. Oczywiście one siedziały cały czas w 7 stopniach, to znaczy temperatura lodówki jest tak ustawiona, żeby stale dobijała do 7 stopni. No pewnie tam na różnych półkach jest trochę inaczej. No ten też jest, czyli te cztery też są twarde, te są w tym słoiku, czyli te bez dodatku chlorku wapnia, one są trochę większe, wydaje mi się. I lecimy. No nie ma żadnych dziurek w środku, nie ma żadnych dziurek w środku, nie ma żadnych dziurek w środku. I tutaj też nie ma. Wyglądają świetnie. Nie ma żadnych dziurek w środku. Tutaj jest jedna dziurka. Tutaj są delikatne dziureczki, ale tam, gdzie powinny być pestki. No i tutaj jest taka dosyć spora dziura. To są ogórki z dodatkiem chlorku wapnia. Tutaj jest mała dziurka. Tutaj też jest mała dziurka. Tutaj jest taka średniej wielkości dziurka. No i tutaj też jest. Kurczę, tak na dobrą sprawę to okazuje się, że najlepsze to są te ogórki. Znaczy te, które mają odkrawane końcówki. Tutaj praktycznie każdy jest cały, nie ma żadnych dziurek. Tutaj są z dodatkiem chlorku i tutaj jest największa dziura.
No i tutaj są te, które są normalnie ukiszone bez dodatku chlorku wapnia. Czyli okazuje się, że tak naprawdę nie ma złotej reguły, bo to, co tutaj się dzieje, to miał być 100% sukces. To znaczy były kiszone w niskiej temperaturze, zalane twardą wodą i dodatek chlorku wapnia. A proszę bardzo, no nie są to jakieś skłapciałe mocno te ogórki, ale ta dziurka świadczy o tym, że ten gaz jednak się w środku zebrał. No a te, które są z obciętymi końcówkami, wszystkie są takie. Znaczy nie ma żadnych dziurek, nie ma nic. Więc na dobrą sprawę wystarczyłoby tylko obciąć mniej niż ja to zrobiłem i no byłyby prawie idealne. Bardzo dobre kiszone ogórki. Czy tutaj ten chlorek coś zmienia? Chyba nie. Bardzo dobry ogórek. Ogórek trzeci bez żadnych modyfikacji. Wygląda ogólnie tak. Z większymi bądź z mniejszymi dziurkami. Bardzo dobry ogórek, nawet bym powiedział, że jest twardszy niż ten z dodatkiem chlorku. Czyli okazuje się, że można kupić zwykłe ogórki, najzwyklejsze na świecie, bez wybierania. Zalać je zimną wodą prosto z kranu i te ogórki będą smaczne i dobre, i twarde, i nic się z nimi nie dzieje. I w zasadzie mógłbym je w ten sposób zostawić na całą zimę. Podejrzewam, że raczej nic by się z nimi nie stało. Dodatek chlorku wapnia wcale nie jest gwarantem tego, że te ogórki będą na 100% dobre, ale to kiszenie w niskiej temperaturze moim zdaniem to jest bardzo dobry pomysł. One po tym miesiącu czasu nie są jeszcze tak mocno przekiszone. Wydaje się nawet, że mają taką odrobinę tego <laughs> małosolnego jeszcze w sobie. Ale być może jest to kwestia też dodanych przypraw. Nie no, jeżeli chodzi o smak, to one wszystkie są bardzo dobre. To znaczy w sensie mi odpowiadają. I zalewa jest odpowiednia, i dobór przypraw, dodatków jest ok. I ten stopień kwaśności też jest w porządku. Jeżeli zaś chodzi o to, czy one są, czy mają otwory w środku, czy są skłapciałe, to ewidentnie wygrywa tutaj sposób z obciętymi końcówkami, bo tam praktycznie na wszystkie te ogórki, które wyjąłem, one były bez uszczerbku na zdrowiu się zakisiły. Natomiast te ogórki zarówno z dodatkiem chlorku wapnia, jak i bez dodatku, bez żadnych modyfikacji zyskały nową strukturę wewnątrz. Chociaż w sumie nie wpłynęło to wcale na konsystencję tego ogórka, one dalej są chrupkie, dalej stawiają opór zębom.
Są bardzo przyjemne w konsumpcji i smaczne. No ale jednak ta modyfikacja z obcięciem końcówek wpływa pozytywnie na jakość kiszenia ogórków. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć!